Water, vital to our daily lives.
Woda. Niezbędna w codziennym życiu.
It gives us life.
Daje nam życie, transportuje.
It transports us.
Jest miejscem do uprawiania sportu i rekreacji.
It's a playground for sports and activities.
Ale woda zawsze zasługuje na szacunek.
But water always deserves our respect.
Bez ostrzeżenia, nagle i w ciszy może odebrać życie.
Without warning, it can suddenly and silently take a life.
Tonięcie jest procesem niewydolności oddechowej spowodowanej zanurzeniem w płynie.
Drowning is the process of respiratory impairment caused by immersion in liquid.
Raz rozpoczęty, kończy się śmiercią lub poważnymi obrażeniami, a jeżeli nie zostanie zatrzymany w ciągu kilku minut.
Once started, death or serious injury is the only outcome if the event is not stopped within minutes.
Każdego roku w rejonie Europy tonie 23 tysiące osób.
23,000 people fatally drown in the WHO European region each year. 63 people every day, 3 people every hour.
63 dziennie. 3 w każdej godzinie.
In so many ways, drowning is both a silent and a hidden killer.
Tonięcie jest cichym i skrytym zabójcą, a ci, którzy przeżyli niewydolność oddechową, mogą cierpieć na ciężkie i trwające do końca życia uszkodzenia mózgu.
But for those who survive, the respiratory impairment can result in serious and lifelong brain injuries. Drowning has a significant impact across different age groups.
Utonięcie inaczej wpływa na organizm w różnych grupach wiekowych.
It is the second leading cause of fatalities in children aged 5 to 14.
Jest drugą najczęstszą przyczyną śmierci u dzieci w wieku 5 do 14 lat. 3 spośród 4 tonących ma powyżej 30 lat.
3 of every 4 people drowned is aged over 30.
1 na 4 powyżej 60.
1 in 4 is aged over 60. In terms of gender, 4 times as many males drown compared to females.
Mężczyzn tonie 4 razy więcej niż kobiet.
So how do we prevent drowning?
Jak zapobiegać utonięciom?
The World Health Organization has published recommendations on a range of different actions that countries, governments, communities, families, and individuals can take.
Światowa Organizacja Zdrowia opublikowała rekomendacje i zalecenia, które kraje, rządy, społeczeństwa, rodziny i poszczególne osoby powinny podejmować. Wiele wypadków utonięć ma miejsce, gdy dzieci nieumyślnie wpadną do wody.
Many drownings occur when children inadvertently fall into water. To protect these children, we must restrict access to water through the use of barriers.
Należy je chronić poprzez wprowadzenie ograniczeń i barier.
Whatever the aquatic environment, a child can drown in seconds.
Niezależnie od rodzaju akwenu, dziecko może utonąć w ciągu kilku sekund.
Therefore, parents and caregivers must be aware of the vulnerability of children and provide constant, uninterrupted, responsible supervision.
Dlatego rodzice i opiekunowie muszą być świadomi i powinni zapewnić stały, nieprzerwany i odpowiedzialny nadzór.
From school-going age onwards, everyone can be taught survival swimming skills.
Już w wieku szkolnym każdy powinien posiąść umiejętność przetrwania w wodzie. Te umiejętności nie mają na celu stworzenia mistrzów olimpijskich, ale danie dzieciom i dorosłym pewności siebie i możliwości dotarcia bezpiecznie w miejsce, gdy nagle wpadną do wody.
These skills are not intended to create Olympic champions, but rather to give children and adults the confidence and the ability to get themselves to safety if they unintentionally fall in the water. Swimming skills are also highly valuable as a healthy physical activity.
Umiejętności pływackie są również cenne jako zdrowa aktywność fizyczna.
Lifeguards and bystanders can be trained to rescue and resuscitate drowning victims.
Ratownicy, ale i inne osoby powinny zostać przeszkoleni w ratowaniu i ożywianiu tonących.
However, a simple rule must be remembered.
Należy jednak pamiętać o prostej zasadzie. Twoje bezpieczeństwo, safety first, jest najważniejsze.
Your own personal safety comes first. The only thing worse than one person drowning is for two or more persons to drown trying to rescue them.
Jedyną gorszą rzeczą od utonięcia jednej osoby jest utonięcie dwóch lub więcej osób podczas próby jej ratowania.
Life jackets and other certified personal flotation devices save lives.
Kamizelki ratunkowe i inny certyfikowany sprzęt wypornościowy ratują życie. Ich prawidłowe użycie podczas uprawiania sportu i rekreacji powinny być obowiązkowe i promowane.
Their correct use in water transport and water recreation must be mandated and promoted.
Alkohol jest głównym czynnikiem utonięć i urazów w wodzie.
Alcohol is a major risk factor in drowning deaths and aquatic injuries.
Przepisy powinny zakazywać uprawiania sportu i rekreacji po jego spożyciu.
Legislation must restrict the use of alcohol in water transport and Recreational water settings.
Wypadki żeglugowe, katastrofy naturalne jak wywrócenie się promu czy powódź mogą być przyczyną wielu utonięć.
Whilst rare events, water transport or environmental disasters such as a ferry capsize or a flood can result in huge numbers of drowning victims.
Wprowadzenie i egzekwowanie przepisów ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa żeglugi.
Setting and enforcing regulations is crucial to safe water transport, and the broadcast of emergency warnings to the population of an impending flood can give people the time to get to safe ground.
Wczesne ostrzeganie ludności przed powodzią daje czas na ewakuację w bezpieczne tereny.
The causes of and contributors to drowning are many, and drowning prevention is just as interdisciplinary.
Przyczyn utonięć jest wiele, a profilaktyka utonięć jest dziedziną interdyscyplinarną.
To be effective, all stakeholders should work together to develop and implement a strategic plan that is relevant to how people drown in your community.
Aby być skutecznym, wszyscy zainteresowani powinni współpracować w celu opracowania i wdrożenia strategicznego planu odpowiedzialnego dla utonięć w waszej społeczności. Bez względu na środowisko wodne, śródlądzie czy wybrzeże, zimno czy upał.
No matter the water environment, inland or coastal, cold or warm, no matter the water activity, occupational or recreational, no matter the risk, alcohol, beach, boat, or bath, no one has to drown.
Bez względu na rodzaj aktywności wodnej, zawodową czy rekreacyjną. Bez względu na ryzyko, alkohol, plażę, łódkę czy kąpiel. Nikt nie musi utonąć. Nikt na naszych oczach.
Not on our watch.